Przez całe życie trafiłem na dobrych ludzi stale, co mi pomagali, wszyscy mi byli wdzięczni, nie? Ja im byłem najwięcej wdzięczny.
Tadeusz Tomaszewski to niezwykle ciekawa postać w Śmiglu, chodząca historia, doskonały rzemieślnik.
Zaczęło się od naprawy samochodów. W Olsztynie było małe seminarium duchowne.
W tym roku kończy 90 lat. Właśnie zakończył pracę zawodową. Przez blisko 70 lat prowadził warsztat samochodowy, mechanika pojazdowa, ślusarstwo ogólne. Szkolił uczniów, zyskiwał uznanie lokalnej społeczności. Historia jego zakładu jest imponująca. W dowód uznania oraz z okazji zbliżających się urodzin Tadeusza Tomaszewskiego odwiedziła burmistrz Śmigla Małgorzata Adamczak. Jego edukację w szkole podstawowej przerwał wybuch II wojny światowej. W 1939 roku miał 8 lat i pracował jako goniec warsztatowy. Po wojnie ukończył szkołę podstawową i zawodową, pracował w brygadach Służba Polsce.
W 50 roku z Kaziem Będkiem żeśmy się zapisali na obóz konwencyjny do Leszna. Jeszcze był stary stadion. No. Olejniczak był Józef kierownikiem tam w tym Lesznie. No to ja później jeździłem w lidze okręgowej, była okręgowa i pierwsza. My w tej okręgowej jeździli na NSU 500, 600, takie były motocykle. A te dżepy przyszły w 51 roku i to miała ta pierwsza liga. Jeździł tam Glapiak Stanisław, Woźniak Heniu jeździł. Także ja tam tych leśniaków, Kuśnierek miał wulkanizację. No także u nich bywałem, później spałem, jak tam po tych, no, jeździłem we Wrocławiu, byłem na meczu w Lublinie, w Sielcach, w Inowrocławiu, w Poznaniu. No Alfreda znałem, Zdzicha Smoczyka, taki ojciec, oni mieli wytwórnię WAK, ci Smoczyki. Wspaniali ludzie byli. I w 51 roku, jak zostałem powołany do wojska, no to już zaniechałem, to już byłem w wojsku, nie?
Podczas służby wojskowej stracił zdrowie, otrzymał drugą grupę inwalidzką. Tradycję mechaniki pojazdowej przejął od ojca Romana, który od 1922 roku prowadził tę działalność.
Jak wróciłem z wojska, to zająłem się naprawą motocykli, rowerów takich i miałem punkt skupu produktów niedrzewnych. Winiczki kupowałem, jagody, no i nie miałem zgłoszonego tego warsztatu, bo nie wiedziałem jak, nie? I ktoś mi napisał, że robię rzemieślników i nie mam uprawnień. No to z Wydziału Handlu przyjechali, jak A jechał mój wujek, tartak otwierał Mania. I z tą panią z Wydziału Handlu do Poznania jechali. I jak przyszedł, a to był dyrektor Wojewódzkiego Wydziału Handlu, to mówi, niech pani do niego idzie, to jest młody człowiek i trzeba mu pomóc, nie? No to ten wujek jak przyjechał, to mówi, Tadziu, będziesz miał kłopoty, bo nie masz, nie? No to, a był wiceprzewodniczącym malarz ze Śmigla. Pan się nazywał Litki Ojciec, ty, na Sienkiewicza mieszkają. No to mówi, Tadziu, ja ci to załatwię, ci przywiezę. I przywiózł mi później tą kartę <laughs> rzemieślniczą. Od tego się zaczęło. Także ja już warsztat prowadziłem 3 miesiące wcześniej.
Tadeusz Tomaszewski został właścicielem warsztatu w 1954 roku. Prowadził go blisko 70 lat.
Mam przyjaciela, co się sprzyjaźnił z księdzem Fałczyńskim, bo on pochodził ze Zimina i to mi tutaj, to zrobił stolarz na zamówienie bractwa. A Skibiński to mi ładnie napisał i to bym chciał Państwu zacytować. Nie każdy może mieć tyle lat, nie każdy pozna tak, potrafi poznać świat, nie każdy zechce tak ludziom służyć, tyle się trudzić, nic nie nadużyć. Nie każdy potrafi chwalić Boga i tak z Chrystusem nieść ziemski krzyż. Czy w sercu radość, czy ból, czy trwoga, tak szerzyć dobro i patrzeć wzwyż.